Ktoś ma pytania odnośnie kambo, rapé, sanangi czy innych medycyn? Z psylocybiną, tak? No psylocybina no to jest taka medycyna, która jest dość popularna. No, większość ludzi, którzy <clears throat> doświadczali z tą medycyną, traktują to, no trudno mi powiedzieć w jaki sposób, co chcą osiągnąć. Bardziej im chodzi chyba o połączenie, o te doświadczenia psychodeliczne, ale jeżeli pracujemy z konkretnymi chorobami, to zupełnie inaczej ta medycyna pracuje. Pracujemy z nią w takim mikrodozingu. I tu jest przykładem właśnie moja ciocia, która miała problem, bo w życiu miała setki udarów <laughs> chyba już, no tak było, to się wszystko nasilało, były mocne. Ostatni chyba był bardzo mocny. Bardzo mocny udar, już tak no, było ciężko. No i w końcu dojrzała do tego, żeby skorzystać tutaj z moich umiejętności. No i podjęliśmy się pracy nie tylko z psylocybiną, bo tutaj było wielowątkowo, bo był też mały, mały guz na mózgu, tak?
Mhm.
No był mały guz i tutaj główne skrzypce grały grzyby Huba, Colorius, który spowodował wzmocnienie organizmu i usunięcie, przyspieszenie usunięcia tego guza, a psylocybina pozwoliła na odbudowanie połączeń neuronowych i minęły wszystkie te dolegliwości związane no, z mózgiem, czyli zawroty głowy, utrata pamięci. No może ciocia coś opowie. Zadawajcie pytanie, bo tu macie osobę, która doświadczyła tego uzdrowienia.
No nic, nie mogłam chodzić. Zakręciło mi się w głowie.
Utrata pamięci, nierozpoznawanie miejsca zamieszkania, nierozpoznawanie osób.
No.
Jak szybko pani jakby poczuła, że się lepiej czuje?
Nie słyszę.
Jak szybko poczułaś poprawę?
Tak do miesiąca.
Około miesiąca.
Miesiąca.
A jak często było stosowane to? I ile razy robiliście ten zabieg?
Co?
Codziennie.
Codziennie.
Codziennie mikrodosing 0,1 grama w kapsułce. To nie ma jakby takiego oddziaływania, że czujemy, że coś działa. Tak? Tu nie ma żadnych wrażeń psychodelicznych. Po prostu połyka się pigułkę, tą kapsułkę z przygotowaną psylocybiną. No i ona tam pracuje i pobudza odbudowę tych połączeń neuronowych, które po prostu zanikały i powodowały te wszystkie zmiany, które nie służyły ciału i umysłowi. Czy miałaś badania po tym wszystkim u lekarza i jak lekarz to co
No nie powiedziałam lekarzowi, bo miałam badanie tarczycy, miałam bardzo złe wyniki.
wcześniej przed?
Rok czasu walczyła lekarz z wynikami i nie mogła uregulować leków. A potem
Dobrać leku nie mogła.
Tarczyca, tak?
wyszły bardzo dobre wyniki. Teraz jak to biorę.
No lekarz zapytał, co pani zrobiła, a ja mówiłem cioci, że nie mówiła, bo nie wiedziałem, w którym momencie będzie, żeby czasem nie nastraszył.
A ja nie mówiłam nic.
No i nie powiedziała, dlaczego takie zmiany nastąpiły gwałtowne. No było to zaskoczenie dla lekarza,
Lekarza było bardzo zaskoczenie.
bo no, to wszystko jakby wróciło do normy, wyniki bardzo dobre. Jakie badania były robione?
A to były badania takie na tarczycę.
No tarczycę, bo przy okazji to wszystko się regulowało. No kolorius, tu akurat kolorius, ta huba, która rośnie na powalonych drzewach liściastych, na pniach i ona ma jest najmocniejsza, jeśli chodzi o nowotwory, o tarczycę, o regulację no, tych wszystkich gruczołów. No i to spowodowało, no to jest wielowątkowo, tak, bo tutaj był organizm jakby na wszystkich poziomach zrujnowany.
Tak.
No, zrujnowany.
Bardzo.
To już był taki stan dość tragiczny. No, już tak było, jakbyśmy nic nie zadziałali, no to w innych okolicznościach byśmy się spotkali. No. No.
W innym wymiarze.
W innym wymiarze. Ale żeby do tego doszło, to ta osoba musi sama chcieć. I ciocia tu jak przyjechała już w takim no, słabym stanie, trzeba było wprowadzać, żeby się nie wywróciła i ten, no to zapytała, czy czegoś nie mam dla niej. No.
No i to przyszło, że będziemy pracować z tymi hubą i psylocybiną. No huba jest dostępna, można sobie pójść do lasu, łatwo ją rozpoznać. Łatwe jest przygotowanie tej medycyny, robi się odwar. Tu była takie proporcje 100 gram, pół litra wody, gotowanie na wolnym ogniu 80 minut i później przyjmujemy w dawkach 2 razy dziennie po 50 ml na porcję, rano, wieczorem. No ona też mocno obniżyła ciśnienie.
Tak.
Teraz już trzeba odstawić to, no bo już nie potrzeba, ale też wzmacnia organizm i te procesy zostały uzdrowione. A psylocybina była raz dziennie pobierana w dawce 1 gram, 0,1 grama na porcję. To było odmierzone już w kapsułkach i raz dziennie było przyjmowane.
Mało. Na dziesiąte gramy to bardzo mało.
Tak, bardzo mało, bo to nie trzeba dużo. Tu nie chodzi o doznania psychodeliczne, tylko chodzi o to uzdrowienie. I to są inteligentne medycyny, one wiedzą, co mają tam zrobić. To na wielu poziomach jest to uzdrowienie, tak?
No właśnie.
No bo gdzieś były, tak jak mówisz, zatory, które powstały, no te zakrzepy, które powodowały też udary, więc to wszystko no jakby zaczęło się uwalniać, czyścić w powolnym procesie, że nie dochodziło właśnie do tych zakrzepów, one się rozpuszczały i udrażniały.
Mhm. Musiało się to porozpuszczać.
No i mamy taki efekt widoczny tutaj
Super.
na żywo.
Fajnie.
Kolorius bardzo dobrze właśnie radzi sobie z tarczycą, z tymi zaburzeniami tarczycy, czy niedoczynność, czy nadczynność, on to reguluje.
W tej chwili to już jest flaga, nie?
Ty mówiłeś, że na mięśniaki również, tak?
Na mięśniaki i kambo.
Aha.
Kambo, ale też kolorius.
No, no, no.
No ja łączę te wszystkie medycyny, plus biorezonans magnetyczny, no i dźwięki.
No, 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 no. Tak, tak, mówię.
One też są istotne, ale nie w każdym przypadku.
Też rozwijają.
U cioci nie można było zastosować na przykład gongu, no bo gong mógłby spowodować gwałtowne oderwanie skrzepów i zator mózgowy, więc gong przy udarach, wylewach i chorobach serca jest kategorycznie
Mhm.
A lepszany też nie.
jakby zabroniony.
I tak samo praca z kambo. Tutaj te medycyny nie mogły być zastosowane.
Mhm.
Natomiast w przypadku jak człowiek jest powiedzmy zdrowy, a tak jak mówisz o mięśniakach,
Mhm. Tak jak ja mam, tak, to u mnie dolegliwość.
to jak najbardziej i tutaj w połączeniu po takiej ceremonii oczyszczania trzydniowej, oczyszczania przy pomocy kambo organizmu, później pijemy odwary, w ten sam sposób przygotowujemy, ale z białoporka.
Mhm.
Innej huby, huby brzozowej i w taki sam sposób ją przygotowujemy i spożywamy.
Aha. Mhm. Okej.
I ta huba bardzo dobrze sobie radzi z nowotworami w okolicy no, tych naszych organów rodnych, ale też układ pokarmowy, wrzody żołądka, wszelkie perforacje jelit. No to ta huba jest bardzo, bardzo skuteczna i temu jest dedykowana. To wszystko mówię z doświadczenia, ale też można sobie wygooglować. Te informacje no, są ogólnie szeroko dostępne. No i to są legalne medycyny. Tak jak kambo jest niezabronione, tak praca z hubami.
Mhm.
Bardzo dobrą hubą jest, bo ciocia jeszcze używa czagę, czyli błyskoporek, też huba brzozowa i ją zaparzamy sobie jak kawę po turecku. No i pijemy. Jest dość chyba smaczna. Ta huba jest smaczna, tamte no, nie za bardzo, ale nie o to chodzi, żeby no, lekarstwa przeważnie nie smakują. Kolorius bardzo dobrze radzi sobie również z takimi chorobami jak bolerioza. No i znów przy boleriozie łączymy kambo, oczyszczenie, później klienci biorą medycynę i sobie robią te odwary. Już.
No ale to ty też, nie, te odwary przygotowujesz.
Nie, ja nie przygotowuję. Ja po prostu
Udostępniasz produkty.
udostępniam grzyb, informuję, że można sobie samemu kupić, bo można kupić w sklepach internetowych ekstrakty, ale tak naprawdę te wszystkie ekstrakty, które są dostępne na rynku, pochodzą z Ukrainy i też nie wiemy,
Rozumiem. Mhm.
Nie wiem, co tam jest.
co tam tak naprawdę jest.
A ty masz sprawdzone źródło.
No ja nie mam źródła, idę do lasu i zbieram.
Okej.
To tak wygląda.
Okej.
No. I też jak jest taka sposobność, czas i I miejsce to czasami pokazuje, jak te grzyby rosną, jak to łatwo sobie pozyskać i jak je spreparować, żeby wyekstraktować w trakcie tego gotowania tą medycynę, żeby była skuteczna.
Mhm. Okej.
Dobrze jest zjadać też to, co zostało wygotowane. No najbardziej niesmacznym jest białoporek, bo on jest taki intensywny, grzybowy, kolor już jest lepszy, a czaga to w ogóle jest smaczna.
Mhm.
No. Ją mielimy i tak jak mówiłem, parzymy, możemy zalewać i możemy dwukrotnie nawet to później jeszcze wrzątkiem zalać i tą kawę czagową sobie pić. I można dodać cynamonu, jakichś przypraw i sobie ten smak wzbogacić, bo no to jest smaczne.
Mhm. Okej. Mhm.
No też, żeby wzmocnić organizm, dobrze, że poruszyłeś tutaj czekoladę, żeby wzmocnić organizm, uzupełnić minerały, to stosujemy kakao ceremonialne, czyli surowe kakao. Przygotowujemy, możemy na wodzie to zrobić, możemy na mleku roślinnym, nie używamy tutaj zwierzęcego mleka do tego i nie zagotowujemy tego, tylko podgrzewamy, aż się rozpuści ta medycyna, te kakao i sobie pijemy.
Na mleku roślinnym.
Jest bardzo smaczne, możemy osłodzić miodem, dodać też przypraw, niektórzy dodają sobie, żeby jeszcze było smaczniejsze i też jest dobrze sobie przyjmować codziennie przez jakiś tam okres. W takim dozowaniu codziennym 14-15 gram na porcję. Jak z pamięcią taką na co dzień, jak
To dobrze.
Krótkotrwałą.
no normalnie.
Tak?
No.
To jest w większości wypadków największy problem, tak? Taka krótkotrwała pamięć, tak? Robię coś i nie wiem za chwilę, ale o co tam chodziło, nie? Albo
Bo pani mówiła, że pani męża, tak? Nie rozpoznawała, tak? Był taki czas?
Przyszedł do szpitala, ja go nie to pyta się, kto on jest, a on nie wie, ja nie wiedziałam.
No. No właśnie.
A w ogóle miałam takie wizje, jak na jakichś halach byłam. Chciałam wrócić z powrotem, nie mogłam. No, tragedia. Traciłam przytomność.
No to już był taki no skrajny, już końcówka, tak.
No, ze mną było bardzo, bardzo
To oczy wyglądały trupie, to wszystko, no trup.
No pani się po prostu była u progu, tak? U progu zejścia.
No ta ostatni udar to był już taki,
takim mocnym.
już my,
Bo ja mam te udary napadowe.
no.
Miałaś.
To miałam
Miała pani, no.
No.
napadowe i to mnie brało od razu i mowę odjęło, no wszystko.
Tu miała być jeszcze koleżanka, która miała dwa udary takie silne, jeden po drugim w ciągu 2 tygodni. Lewa strona była całkowicie sparaliżowana. No, mowa to całkiem wyłączona, to nie szło nic zrozumieć, co ona mówi. No, ona śpiewała, komponowała muzykę, pisała piosenki. No i to życie się takie, no zawaliło wszystko totalnie.
No.
Jak zadzwoniła, to nic nie mogłem zrozumieć.
Nie zrozumiałeś.
No ale tutaj z racji tej, że się przyjaźnimy, to pojechałem do niej tam 500 kilometrów. Poprowadziłem nocną ceremonię z medycyną, która tu jest zabroniona. No ale postanowiłem, że zrobię tą ceremonię dla niej.
A jaką czangę?
Nie, to nie była czanga, to była ayahuasca.
Ayahuasca, okej.
No, przedstawiłem jej, co się może wydarzyć, że może się wydarzyć no, grubo i że ja jestem przygotowany na to, że no, mogą być problemy, później prawne, jakby odeszła, ale tak czułem, że ta medycyna będzie dobra dla niej.
Grubo.
No i przeprowadziliśmy nocną ceremonię. No była bardzo mocna, także no, łącznie z tym, że się posikała i to było, no grubo było. I rano nagle
Wszystko puściło później.
No.
patrzę, obudziłem się tam u niej w taki, tak jak u mnie jadalnia i kuchnia połączone, ja tam spałem. I patrzę, ona stoi, robi śniadanie, przygotowuje, pytam: Mirka, wszystko z tobą w porządku? Ona się obraca, tak, a czemu pytasz? No bo widzę, że ręka pracuje, wszystko, ta lewa strona ruszyła i ona odpowiada.
No.
No wiadomo, że szukała słów. To jeszcze nie domagało, tam mówiła już normalnie, prawie normalnie, ale jeszcze szukała niektórych słów.
No, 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 no.
No i tak wróciła do równowagi, ta część lewa sparaliżowana to w ogóle od razu to ruszyło, to tak jakby nic nie było.
No i na ten czas akurat rano, jak te śniadanie robiła, ja byłem w szoku, bo to tak zadziałało, bo się nie spodziewałem takiego działania, takiego efektu gwałtownego.
Mm. Efektu szybkiego. No.
To w ogóle wierzyłem, że ta medycyna da radę, ale że aż tak to będzie, to w życiu by mi nie przyszło do głowy.
Wow.
No i na ten czas przyjechał jej kolega z Kanady ze swoją 80-letnią mamą, jej przyjaciółką. No i też się wydarzyła w trakcie tej wizyty dziwna sytuacja, no bo on przyjechał, bo myślał, że tam już jest końcówka i w szoku byli, że ta ich wita, że to wszystko tam,
Życie.
Śniadanie podaję.
<laughs> I śniadanie potem.
no, <laughs> że wszystko to, co słyszał, to jest jakąś nieprawdą, no nie?
No.
No ale ta mama tego jej przyjaciela, oni no, mieli już po 60 lat, a ta mama, tak jak mówiłem, 80 parę tam chyba. I ta pani mówi do mnie, ja muszę z panem porozmawiać poważnie. Ale jak oni wszyscy stąd wyjdą, no to ja już sobie myślałem, że no, że dostanę tam jakieś reprymendy, że jestem nieodpowiedzialny czy coś takiego.
Będziecie opierdalać.
Ta pani, oni wyszli na kawę na zewnątrz, zamknęła drzwi i do mnie mówi, że 7 lat coś w niej siedzi i ona ma już dosyć psychotropów, psychiatrów, psychologów, bo ona już nie chce jej się żyć.
Aha.
Czy może jej pomogę? Ja mówię, tak za bardzo nie wiem, jak mogę pani pomóc. Ja nie robię takich ceremonii na wyjazdach, to jest wyjątek tego. No ale zadałem pytanie, czy mieszka w domu, czy w mieszkaniu. No ona w mieszkaniu w Warszawie, no to mówię, to już wykluczone zupełnie, nie ma szans. Ale mówię, mam taką medycynę, która jest tabaką, rapę się nazywa. Mówię, to jest tabaka indiańska. Mówię, powiedziałem, jak ktoś przebiega, że się dmuchuje do lewej, prawej dziurki i że może pani zwymiotować, poczuć się niedobrze, może być gorąco, zimno, będą wahania takie, słabo będzie. Mówię, może pomoże. I jak pani jest gotowa, to możemy przeprowadzić taką ceremonię. No jej syn był tak niezadowolony bardzo, no bo taki ten, no ale nie miał nic do powiedzenia.
No tak. Dokładnie.
Opuścili przestrzeń, ta pani sobie usiadła pod ścianą, dostała bardzo dużą dawkę w jedną dziurkę od nosa, w drugą, nawet jej powieka nie drgnęła, nic. Siedziała, tylko jej powiedziałem, żeby zadawała pytania, kiedy to się zaczęło, dlaczego to się zaczęło, żeby sobie tam szeptała i rozmawiała jakby z sobą. No i ona tam mamrotała pod ścianą sobie, ja grałem na instrumentach.
Mhm.
Jeszcze taką ciekawą rzecz powiedziała, że ona nie wstanie, siedząc na ziemi sama i jak do toalety. Ja mówię, nie, nie będzie problemu, ja tu jestem, ja będę grał na instrumentach, pani może mówić na głos, może sobie szeptać, może w myślach powtarzać te pytania, odpowiedzi przyjdą same i no i tyle, mówię, co mogę zrobić na tą chwilę. No i tak już dobiegła ceremonia do końca. Ja już pakowałem instrumenty, bo już się zbierałem do domu. I tak stoję tyłem, ktoś za mną stoi, ta pani. Ja mówię, a pani mówiła, że pani nie wstanie. No siku mi się chce. Mówię, zaprowadzić panią do toalety. Nie, wszystko jest w porządku. No i tak to się skończyło. Za 2 tygodnie dzwoni ta koleżanka, że ktoś chce ze mną porozmawiać. No i ona się przedstawiła, pani Mira i ten, że wszystko odeszło.
Wow.
Więc jest moc w tych medycynach, tak?
Niesamowite. No jest, zdecydowanie.
Każda z tych medycyn może być używką, jak źle ją poprowadzimy, tak?
Tak, tak.
I będziemy coś używać tylko dla przyjemności, dla różnych. I tu już się okazało, jaka moc jest w tej medycynie rapę, a to jest tylko tabaka, tak? Albo aż, albo aż.
No właśnie, no niby tylko tabaka, ja bym powiedziała aż.
No to przygotowują Indianie z tytoniu takiego dżunglowego, plus różne inne rośliny.
Mm. Właśnie z jakiego? Aha.
Tam nie ma nic psychodelicznego, po prostu jest tytoń najmocniejszy i on to daje, plus te rośliny, które są tam w składzie danej rapy.
No.
No, nawet nie wiem, jaką jej tam podałem, jakąś podałem w tamtym momencie. No i okazało się, że wszystko ustąpiło. A jest zdrowa, zdrowa i nie ma koszmarów, nic ją nie męczy, ustąpiło, przyszły te odpowiedzi na te pytania i wszystko się uwolniło.
Jest zdrowa jak ryba. Psychicznie nie ma już, okej, okej. Mhm. Mhm.